Cześć! Tutaj Karol. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam najwięcej chyba subskrybowanych kanałów w YouTube. Pierwszym kanałem, który polecam, jest Lag Yura Vershchack. Zaraz sobie tutaj zobaczymy. I nawet on tutaj puścił fajną muzyczkę, posłuchajmy sobie. Zapisał wszystkie rekordy w Hill Climb Racing. O, tutaj też mamy, to jest też polecany kanał. Drugim kanałem jest markcrilley. Tak wygląda. Tak wyglądają jego wideo. Pokazuje, jak rysować, jego rysunki, gdzie były. No i tak wygląda cała reszta. Nie polecam innych kanałów. Kolejnym kanałem, którego też lubię, jest mój kolega czekajcie, co to było? Aha, zapomniałem. Rezi. Rezi też. Rezi dziś też jest fajny kanał. Bardzo, bardzo taki fajny. No fajny kanał i należy też do moich ulubionych kanałów. Oraz no, mój kanał dawny, czyli ja. Mój baba. O, tu mamy wszystkie moje hity. I tu macie wszystkie zapisane moje hity, które ja najbardziej lubię.
Tak, tutaj wszystko jest napisane. Więc jeżeli chcielibyśmy, to ja tutaj mam zapisane bardzo, to są moje ulubione hity. No. Mamy również kanały, które też lubię, ale nie za bardzo. Gała 112. No. Gała 112 92. Minecraft z widzami Skype. Tak jak widzimy, tutaj nagrał. No. Hill Climb Racing głównie nagrywa. Minecrafty. Minecraft, Clash of Clans i tak dalej. Bim, bim. Środki. Agario. Odcinek drogi. Zjadłem ich. No tak to mniej więcej wygląda. To cześć. Ja wam wszystko już pokazałem. No i myślę, że to by było dzisiaj na tyle w dzisiejszym odcinku. W następnym odcinku będziemy też pobijali rekordy świata. Tak więc nara.